Szpital, którego personel nigdy nie opuszczał żywy. Ale zanim to, zaobserwuj. W spokojnym miasteczku istniał szpital, który skrywał mroczną tajemnicę. Żaden lekarz, pielęgniarka, ani nawet woźny, który przekroczył jego próg, nigdy więcej nie został zobaczony poza murami placówki. Oficjalnie tłumaczono to oddaniem pracy i długimi dyżurami. Jednak rodziny zaginionych pracowników wiedziały, że kryje się za tym coś więcej. Opowieści szeptane po kątach mówiły o dziwnych eksperymentach prowadzonych w podziemiach i o dyrektorze, który wierzył, że znalazł klucz do nieśmiertelności. Klucz, który wymagał najwyższej ofiary od jego personelu. Szpital działał latami, a lista zaginionych rosła. Nikt nie odważył się zbadać sprawy, bojąc się podzielić los tych, którzy zniknęli. Czy to tylko legenda, czy przerażająca prawda? Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz i zasubskrybuj po więcej takich historii.